Hej, hej, hej moi kochani, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Kamal, a to jest czwarty odcinek z naszej serii Zagrajmy w Halo trzy O D S T. No i cóż moi drodzy, rozpoczynamy dzisiaj sobie misję placówka Alfa Oni. Wycofaj się i odetnij wrogom dostęp do tej kluczowej placówki. No i z tego też względu będzie trzeba wysadzić ten most.
Follow me. Arm the charges.
No i właśnie, będziemy musieli uzbroić te bomby. Dobra, jedna zrobiona. No i generalnie tak, e, idziemy razem z Mikim. My gramy Dutchem, jak pamiętacie, na szczęście chociaż oni się spotkali.
Fancy.
W tej zawiłej sytuacji, że nasz cały oddział się dosłownie rozsypał. No dobra.
That's the last one, Dutch.
Także ostatni ładunek rozbrojony.
Everyone behind those barriers. Bridge is set to blow.
Come on, Super, unlock the keypad.
Keep it clean. Respect public property.
You don't let us trigger those charges, in about five minutes, your data center is gonna be crawling with Covenant.
Watchtower, Dutch, get up there and pull the trigger.
Dobra, dobra, lecę, lecę. Czyli generalnie mam wejść na górę i jakiś tam...
Do it, Trooper! Kill their infantry!
Yy, tutaj?
Don't let them cross the
Tutaj.
Bridge toll accepted. Have a pleasant trip.
No dobra, także generalnie most się wysadza. Okej, udało się. No i super.
Yeah, that's the way.
A właśnie jeszcze jedna rzecz, bo ja w ogóle o niej nie wspomniałem, a w komentarzach zwróciliście na to uwagę, że w końcu dodano napisy yy, podczas rozgrywki do gry. Ja w ogóle, nie wiem, jakoś nie zwróciłem na to totalnie uwagi, powiem wam szczerze, ale faktycznie, no są. Także, także bardzo dobrze, nie wspomniałem w ogóle o tym. Zapomniałem, a to jest przecież ta kluczowa zmiana, o którą niejednokrotnie przecież, e, o której wspominałem niejednokrotnie w poprzednich częściach serii. Także faktycznie, no są te napisy i super, że są.
Ah, man, Covenant landing on the other side of the wall.
No i niestety, Covenanci lądują też po drugiej stronie e, tej placówki, trzeba będzie to jakoś załatwić, ale damy radę na spokojnie. W sumie kminiłem, żeby nie wziąć może snajperki, która tam leżała, ale tak z drugiej strony...
Is foxtrotted.
Dobra, pytanie, jakie mamy zadanie właściwie, poza tym, że no trzeba po prostu wybić Covenantów. Jakieś konkrety? O kurde, o kurde, oj, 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 z granatnika mi sprzedał bułę. Niedobrze. Pójdziemy jakoś na górę. A, czy ja z tej perspektywy? A tam nasi są. No to coś może panowie byście pomagali łaskawie.
Ponderous waste of
Dobra, najważniejsze, że ten brud spadł. Bo oni z tymi granatnikami to jest masakra.
jackass.
O kurde, oj, oj, oj. Czekajcie, wiecie co, może zmienimy sobie broń? Pięknie. Tego możemy używać na tych gości jak najbardziej. Super. Dobra. No, a wy Covenanci takiej broni nie macie, co? Melepety jedne. Tylko... Oj, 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 mam bardzo mało zdrowia. Czy ja mam może gdzieś tutaj apteczki? Tam powinny jakoś leżeć. Dobra, to idziemy. Chyba że to jest tylko i wyłącznie mój cel, do którego mam się przemieścić. Tak, to jest tylko mój cel. God damn it. No to jest źle w takim razie. A nie, pod... a nie, leż... była tu apteczka, dobra, dobra, dobra. Co ty mnie... No już mnie zdzielił, kurde, z pięści w twarz i tyle. Tyle z apteczki, ale nie, w sumie wytrzymałość nie to życie mamy, dobra. Jak tam, Miki, trzymasz się? Dobrze jest, dobrze? Dobry przekaz leci? Tak? Chyba się trzyma.
Can't be all of them.
Dobra, idziemy dalej.
Kolejny, ojej, no kolejne statki lecą, ja pierdzielę. Teraz pytanie, czy ja mam się w ogóle przemieszczać, bo teoretycznie ja cel mam tam.
Hold the ridge! Don't let them near the Oni building!
Okej, czyli rozumiem, że tak naprawdę jedyne, na czym nasza misja będzie polegać, no to musimy obronić e, tą placówkę przed Covenantami, oni nie mogą się tu wedrzeć. Kurde, no. Z jednej strony to wysadzenie mostu było dobre, ale z drugiej oni mają przecież te statki właśnie, no to kurde, trochę słabo, nie? Ten się chyba zaciął, a nie, wydawało mi się, że się zaciął. Dobra, obrywaj ty brutcie. Nie, no nie z granatnika, no dziadu! Tam jeszcze Wraitha mamy, czekajcie, tego Wraitha trzeba rozwalić jakoś. Dobra, oni nam na szczęście jakoś bardzo nas nie tyrają, albo i tyrają, ale czekajcie, zajmiemy się tym Wraithem. Kurde, niestety mnie zdzielił z tego pocisku mocniejszego. No dobra, to jeszcze raz w takim razie. Gdzieś tam checkpoint chyba był w miarę blisko. No, spoko. Co ty we mnie, gościu, wchodzisz? Hmm, tylko pytanie, jak my to teraz mamy właściwie rozwiązać, bo rozumiem, że ja mam cały czas stać tutaj, okej. Kurde, przydałaby się ta snajpa, która tam była na początku, nie pomyślałem o tym, żeby ją wziąć. Ale z drugiej strony bardzo szybko by nam się zużyła amunicja też do snajpy. Także czy to było aż takie dobre? Chyba niekoniecznie. Dobra, czekajcie, on zrzuci tego Wraitha i za chwilę go rozwalimy. Ja podejdę sobie od razu od flanki. I w momencie od razu jak on tego Wraitha zrzuci, to ja go od razu rozwalę. Lecimy. Tyle. Dziękuję, dobranoc. Teraz zajmiemy się tą flanką. Kurde, oni są tak odporni, skubani. Niby ta odporność bruców trochę e, zmalała. Ale no i tak jest dosyć mocna. Kurde, jeszcze te granaty, może rzućmy najda tutaj. Mam nadzieję, że coś tam poobrywali. O kurde, brud. Wow, wow, wow. Dobra, padł. Weźmiemy sobie może tego karbajna jego, bo to jest w sumie lepsza broń niż ten nasz P M. Który to tak naparza? Panowie, może byście się nim zajęli, co? Czemu ja wszystko muszę robić? Cytując Kamila Steinbacha, wszystko muszę sam robić. No i tak dalej, już tam nie będę cytować dalej. Co ty mi tu idziesz? Dobra, mamy checkpointa, super. Będzie trochę prościej. Jak ewentualnie zginiemy. Chociaż mam nadzieję, że nie. Nie wiem, z jednej strony powinienem się o wiele bardziej pilnować z tym gameplayem, bo jednak właśnie nie gramy Master Chiefem, ale z drugiej...
Fall back! I repeat, fall back to the top of the ridge!
Okej, mam się teraz wycofać na górę. No dobra, no to lecimy. Co ty mi tu brud się gadasz? Nie weźmiecie żadnego wzgórza, póki ja tu jestem. Nie ma bata. O, to mi się podoba. Dawaj turetkę. Znaczy turetkę, wieżyczkę. Teraz nie macie szans, panowie. Póki ja jestem na posterunku, to się tam możecie pałować. No nie, no i rzucił sobie pole siłowe i tyle w temacie. Dobra, przynajmniej jednego bruca zdjąłem.
Can't hold them! Everyone get inside the building!
Too many of them, Dutch. We gotta scoot.
No ale czemu? No przecież zobacz, jak sobie daje radę ładnie. Przecież nic się nie dzieje. Naprawdę muszę iść? Kurde.
Chyba niestety jest to, moi drodzy, zaskryptowane, ale poczekajcie. Zabiorę sobie wieżyczkę i spadamy. Trochę lipa, że trzeba wejść do środka, no ale...
Inside the building! Now!
No idę, idę, no przecież bym... Jaj, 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 no obroniłbym tą placówkę spokojnie. Ja bym tą sam w pojedynkę wszystkich wyrżnął. Bez problemu. No dobra, jesteśmy w środku. Fajnie, że to tak wszystko jest zurbanizowane, tak mi się to podoba. Dobra, to let's go.
Hurry up, men. Check those charges.
Wait, what?
Kolejna wieżyczka w razie czego.
More explosives?
Yeah, what gives? I thought we were supposed to protect this building.
I have orders to deny enemy access to all classified data housed in this facility. You don't like it, jump your butts back into orbit.
Only thing I don't like is that our butts are currently inside this facility.
They're cutting through the door. Settle down, people.
No to trochę lipa, bo gen...
Find some cover.
Znaczy generalnie tak, tutaj była wspominka o tym, że ten gliniarz jest zobowiązany do tego, żeby nie dopuścić Covenantów do jakichś bardzo tajnych informacji, które się w tej placówce znajdują, więc jeśli nie uda nam się jej obronić, to mamy ją po prostu wysadzić.
Someone man that turret. All right, here they come.
No tylko miejmy nadzieję, że bez nas w środku, nie? Byłoby lepiej na pewno. Dobra, potyramy ich trochę z tej wieżyczki. Dobrze, wziąłem tego tureta, przyda się. Tam wiem, że mamy jeszcze jednego tureta stacjonarnego, ale im więcej, tym lepiej. Dobra, oni chyba jeszcze z flanki idą bez kitu, tam chyba bruców słyszę. Albo się przesłyszałem? Kurde, Nejda wyrzucił po śmierci, co za dziad. Trochę mi staminy zabrał. Byle żeby też bombę nie strzelić, a jest bruc faktycznie.
Target down!
Dobra, dostał, okej.
Got him!
Niestety mi się powoli ammo kończy.
Adjust your fire.
No ale dobra, no jakoś sobie radzimy, nie jest najgorzej. No i tyle z amunicji, dobra. E, Miki, dasz mi wieżyczkę? Dawaj.
You're the better man.
No oczywiście, że ja lepiej sobie z tym poradzę. Dawaj to. Patrz, jak ja ich teraz będę wyżynał. Patrz, jak łatwo pójdzie. No widziałeś, już padło dwóch.
Where's that fifty?
No jak łatwiutko.
We got hostiles, right?
Jakaś pięćdziesiątka ma przylecieć nam pomóc? Z tego co zrozumiem.
Pouring into the
No dobra. No pomoc by się jakaś przydała, bo jak mamy tak sami tej placówki bronić, to będzie problem trochę, nie? Ale ogólnie powiem wam, że ten O D S T jest taki no...
You're not too attached to your
dosyć mocno depresyjny z tego względu, że my jesteśmy na niemalże misji samobójczej. No przecież zobaczcie, co tu się dzieje. To przecież zwykły żołnierz naprawdę ma bardzo małe szanse przetrwania tego wszystkiego.
Not get cocky.
Niestety mi się troszeczkę... Ee, zużyło zdrowie. Troszeczkę, mamy czerwony pasek, kurde, jakie troszeczkę. Jest to jakaś apteczka ewentualnie? Czekajcie. Jest, dobra, na całe szczęście, okej. No już mi całą staminę zużył, co za dziad. Spadaj mnie stąd.
You're the man.
<laughs> Piękny śmiech.
Oh man, that's the way it's done.
Co my tu jeszcze mamy? Chyba tyle. A nie, jest brud. No gościu, chodź mi tu od... No nie podejdzie, patrz, no nie podejdzie dziad, no. E, Andrzej! No come on. Dobra, idę go ubić. A, albo nie. Jednak przy... Jednak przyszedł. Dobra.
That was easy.
Jeszcze jeden.
More contacts!
All right, it's gone nuts. Kill it, kill it, kill it!
Eat it!
No i co? Bo nie wiem, czy broniliśmy to, czy jak, czy jeszcze?
That's the way. Good work, people.
Chyba jeszcze.
Well done, Marines.
Ale te misje są takie, wiecie, coraz bardziej desperacyjne, bo...
Phantom dropping reinforcements. Cover your rear, trooper! You would think these dumb apes would learn.
Bo jak wiecie, jak się zaczynało tak w miarę, powiedzmy, normalnie, w takim sensie, że mieliśmy jakieś tam szturmy i tak dalej, to teraz nieustannie musimy się bronić przed yy, Covenantami, którzy mają, no, przewagę cały czas. Tylko że no trochę też sama narracja gry się zmienia. Dobra, pytanie, co ja mam teraz zrobić w zasadzie? Rozumiem, że ja tu muszę dalej stać, tak? No dobra. No ale Covenant... O nie, na plecy, serio. To jak ja mam wziąć wieżyczkę? Nie obrócę jej tam, nie? Dobra, to odczepiamy w takim razie.
I'm gonna hurt you.
Niestety. Dobra, ładnie, ale ile tu jest bruców, kurde, mam wrażenie, że jest więcej bruców niż tych, niż Covenantów. Kurde, czy tam leży jakaś apteczka? Weźmy sobie strzałem. No teoretycznie jest to jakaś apteczka jeszcze.
Smart!
Mhm, a dupa tam, nie ma żadnej apteczki.
Have you gone
O kurde, co on wystrzelił? Ja pierdzielę, mamy lipę, mamy lipę. Nie, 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 to tylko... O kurde! Do tego też nie miałem amunicji. Żartujecie chyba. Ja pierdzielę, tego to się nie spodziewałem.
I got turret.
Eh, no ale dobra. Czekajcie, może zanim weźmiemy tego tureta, to czekajcie. Tu ammo mam, to weźmiemy sobie tego P M a. Dobra. Żeby nie było tak, że znowu mi się... Kurde. Że znowu mi się tak totalnie z dupy amunicja skończy. Trzeba jednak mieć jakiś zapas. No nie, próbuj do mnie z tego granatnika, synu, no. Nie, te granatniki są przerąbane. No ta, jeszcze pole siłowe sobie postaw, no. No przecież za łatwo ci jest, nie? Masz granatnik i jeszcze, kurde, jakieś pole siłowe sobie stawiasz. Dobra, rozwalony. Okej, ten z granatnikiem chyba też padł na szczęście. Dobra, tyle. Pora na P M a. Może najdzik? Jeszcze jeden?
Changing mags.
No ale to zdrowie tak troszeczkę mi kurde schodzi. Hm. Cały czas. Wow, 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 ale bym dostał rakietą w twarz. Ja pierdzielę. Aż przypomniał mi się filmik z Fallouta cztery. Nie wiem, czy go widzieliście, ale był taki klip półminutowy, jak ten, jak koleś dostał prawie atomówką w twarz, nie? I przeleciała mu dosłownie milimetr obok postaci atomówka. To było genialne.
Swapping mags.
On wykorzystał chyba wtedy swojego farta życiowego w całości.
All right!
Dobra, wyrwał. Chyba jeszcze jeden został. Widziałem tu Brutsa jeszcze jakiegoś. Panie Brutusie, Bru- Brutusie chciałem powiedzieć. Panie Brutusie. O kurde, o fuck! Dobra, padł.
That's the last of them, Dutch. Come to my position.
No idę, idę, idę. I co, koniec zadania?
Don't look at me, Dutch. I voted to get the hell out of here.
Mickey, relax. We'll be fine.
No dobra, no miałem przyjść tutaj do ciebie, Miki, i co? A, okej.
Everyone on the elevator. I put enough charges in this shaft to blow this building twice.
All right, that's it. Transfer the detonation codes to my comm. If anyone's taking this place out, it's gonna be me.
Jak tam sobie, Miki, chcesz, to możesz zdjąć tą, zdjąć windę. Chciałem powiedzieć, że wysadzić placówkę, jednak ja mieszam słowa ostatnio. Dobra, jakiś dialog panowie podejmiecie?
Evac bird's gonna meet us on the roof.
Aha, czyli na dachu będziemy mieli statek ewakuacyjny, no dobrze. No to lećmy do tej góry. O, ja pierdzielę, zanim my tam dojedziemy. Trochę jeszcze minie.
Where the heck did these buggers come from?
Underground tunnels are filled with...
Nie, tylko nie wy. Tylko nie wy. Was nie cierpię.
Finally, a ability to blow this building up.
Boom!
Was naprawdę nie cierpię.
Target down!
Już wolę brutców.
Oh, that got me.
Reloading.
Ale są o wiele, widzę, mniej
You'll be all right.
Kill in mass.
odporny tutaj w tym O D S T, także dobrze.
Occur.
Dobra, no i co? Chyba tyle w zasadzie. Czy jesteśmy już na tym dachu? Zaraz zobaczymy. Dobra. No podejrzewam, że musimy iść za Mikim chyba teraz, tak? Jest ten dach chyba faktycznie. Oho! To niezłe ta ewakuacja, całe te. Kurde, macie tam nejda. Oberwał ktokolwiek, co ja? Bardzo oberwał.
Just.
Ja pierdzielę, ale mamy lipę. Mamy giga lipę, ile tu jest kurde brudców i tych. Kowenantów. Macie nejda, coś z wami pieszczę. Nie, skończyło mi się. Nie, oj, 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 niedobrze. Dawaj mi, co jest? Jest to jakaś broń do podniesienia? Dobra. No ten pistolecik taki trochę słabiutki, ale niech będzie. Kurde, jeszcze się przegrzał, no. God damn it. Macie jakiś ten... Co ty robisz, Miki? Co to było?
Nie, no nie wierzę. Padniemy tu. Co, coś czuję, że chłopaki z tego nie wyjdą, mam takie wrażenie. No ale nie wiem, no. Może jestem pesymistą. Po prostu już wiecie, grało się w dużo strzelanek w życiu i się kojarzy tego typu sceny. Jakaś dramatyczna obrona jednego miejsca i tak dalej, a później nagle wszyscy umierają. Nie będę mówić spoilerów, gdzie takie wątki były oczywiście, ale...
Is foxtrotted.
Ale chyba się udało. Na całe szczęście, okej.
There's our ride. Go, go, go!
Dobra, idę.
How'd you like...
Okej. Na szczęście to mamy, dobra.
Hey, you fellas know a Gunnery Sergeant Buck? Sure do. Patching him through.
Glad you boys are safe and sound.
Well, likewise, Gunny. You need a pickup?
As long as you're offering. We're in the police H Q.
Can you take us there?
Affirmative.
All right. Meet you up top.
What?
This day ain't turning out so bad after all.
No dla chłopaków ten dzień jest nawet w miarę okej, a dla naszego Rukiego niekoniecznie. Dobra, to wracajmy propos Rukiego właśnie do niego. Będziemy szukać kolejnego członka oddziału. Kurde, jestem ciekaw, jak się losy tego Rukiego potoczą, no ale dobra. No to co, moi drodzy, lećmy przed siebie. Spróbujemy poszukać kolejnego członka oddziału. Jak to w ogóle wygląda mapa teraz? Bo ja muszę zajewaniać gdzieś aż... O kurde, na drugi koniec miasta niemalże. No dobrze. To lećmy. Tylko rozumiem, że tędy nie przejdę niestety. Czekajcie, weźmy sobie tą noktowizję. No już wiemy, czemu ten budynek jest wysadzony i tak dalej. Wszystko jakby się tutaj e, fajnie, klarownie wyjaśnia. Tylko czekajcie, bo to jest też zamknięte, czy nie? Ta, to jest zamknięte. Ej, no to... To jak ja mam przejść? Bo czegoś tu nie czaję. Bo tym nie przejdę. Dobra, tu jest otwarte chyba. No okej. To idziemy w takim razie tędy. A tu jest nawet ten znaczek chyba, który ułatwia lokalizację ogólnie. Dobra, to sezamie, otwieraj się i lecimy. Przydałby się jakiś pojazd tutaj w tym otwartym świecie. Ale tak z drugiej strony trochę by to zepsuło klimat jak dla mnie. Właśnie wiecie, ta muzyka taka e, dramatyczna, e, te, te wybuchy, znaczy wybuchy w sensie takie ognie piekielne i tak dalej, ta noc i to wszystko, naprawdę robi to klimat. Dobra, idziemy, trochę jeszcze mamy daleko. O shit, to chyba sobie jaja robicie ze mnie. Weźcie, lećcie w cholerę stąd.
Dobra. Znowu ci brudzi, no. Jaką ja mam drugą broń? Pistolet, to może być. Dobra, i rozumiem, że musimy iść chyba tam, bo ścieżka jest otwarta, także będzie można się tam przedostać. No okej, na razie chyba nikt mnie specjalnie nie atakuje. Ktoś tam do mnie pruł, ale to tam mniej istotne. Nawet nie podchodzi za specjalnie, więc a, widzę. Dobra, pięknie. Dobra, pięćset metrów jeszcze. Kurde, to jest dużo. Zwłaszcza, że te jednostki tak w miarę realistycznie się przeliczają chyba. Tak mi się wydaje.
Need immediate medical assistance?
Dobra.
Choose
Ale wydaje mi się, że jak przejdziemy sobie tędy, to powinno być chyba git. Zaraz jeszcze się zobaczy, no czy faktycznie idziemy dobrze. No ale chyba tak. Ale mówię, no zabieg narracyjny ze strony... Co ty mi tu mrygasz? Zabieg narracyjny ze strony twórców propos tego szukania oddziału i tak dalej, tego poznawania tych losów, tam kilka godzin po zrzucie, od razu po zrzucie, bardzo mi się to podoba. Muszę przyznać, że rzadko się spotyka takie aż, wiecie, jak na strzelankę, no to taki zabieg jest dosyć yy, zaawansowany, można powiedzieć. O!
Emergency stop. Please remain calm. Emergency stop.
Virgil, you can't stop the train. There are other people on board.
Emergency stop.
Get it out, Virgil.
Please remain calm.
What are you <laughs> doing, crazy lady? Talking to the train?
I wouldn't even be here if you hadn't kept turning all the traffic signals red.
Detour. Proceed with caution.
Whoa, wait. Train's talking back to you now? What the heck's going on?
Sir, I'm really sorry about this. I was just trying to get out of the city. Virgil, I am going to enlist.
Watch your speed. Children at play.
I'm nineteen. And besides, the U N S C is taking everyone it can get. It's exactly what Dad would say.
You know, Train's got a point. A lot of soldiers are dying these days.
He's not a train. He's a city. A bad, bad city. That worked when I was a kid, Virgil. Open the doors now!
Now I have to walk to the platform?
Come on, let me They let us out. I should be at the
Now departing Hope Station. Leaving Hope Station.
Virgil, go to hell. Scratch that. Hell just came here.
No okej, czyli generalnie mieliśmy sytuację, gdzie jakaś kobieta była w pociągu, coś tam prosiła chyba pociąg, żeby się zatrzymał, no ale ostatecznie kowenanci walnęli i tyle tak naprawdę. Okej, poszukajmy kolejnej poszlaki. Jakby gdzieś tu słyszę. Tu? Nie, ja się oddalam od tego teraz.
Jakby w tą stronę. Tu? Nie wiem, raz to słyszę z lewej, raz z prawej. Teoretycznie mamy te symbole tutaj. Może one coś podpowiedzą i nie słyszę, gdzie mam iść teraz, czekajcie. No jakby tutaj. A, dobra.
Can you take us there?
Affirmative.
A, czyli teraz pewnie dowiemy się, co się działo z Buckiem. Kwatera główna N M P D. No dobra. Romeo. N M P D, kwatera główna, trzy godziny po zrzucie.
Clear?
Yeah, we're good.
Hey, rookie, you out there? Respond, that's an order.
Give it up, Gunny. Even if he ain't dead, he's lost in that soup. Our comms can't cut through that.
Oh, give up, huh? What if it were you down there?
Just saying, I ain't dead.
<laughs> You're a piece of work, Romeo. Welcome aboard, ladies. First stop, anywhere but here. Banshees on your six! Hit the deck! We're losing her! Watch out! Ah! Mickey, Dutch! Status! Alive or dead, we're pulling them out. You hear me? Make some noise. I got your back.
Okej, podoba mi się podejście Bucka do tego oddziału, w sensie wiecie, on tak się troszczy o tych chłopaków i tak dalej, to nie jest tak, że chce kogoś tam zostawić, żeby siebie ratować, tylko ratuje dosłownie każdego, ciągle nawet do Rookiego się odzywa. No dobra, kwatera główna M P D, pelikan uziemiony, lepiej przygotuj karabin snajperski. No dobra, ale tą misją, moi drodzy, zajmiemy się w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że się wam podobało. Jeśli tak, zostawcie koniecznie lajka, suba, komentarz, no i zobaczymy się jutro w kolejnym odcinku z Halo trzy O D S T. Na razie!